Dzisiaj opowiem Wam historię pałacyku myśliwskiego w Mojej Woli. Książę Wilhelm, pochodzący z dynastii Welfów, książę Brunszwiku, Lundberga oraz Oleśnicy, postanowił wybudować sobie pałac myśliwski. Podobno w wybranym konkretnie miejscu. Taka była jego wola. I w taki to sposób zaczęto budować pałac w miejscowości, która od tego dnia nazywała się Moja Wola. A jak go budowano? Na bogato. Sufity z mahoniu, sala bilardowa, piękne pokoje gościnne. To wszystko miało zapewnić odpowiednią oprawę wielkich polowań i pijackich imprez. Obiekt został wzniesiony w 1852 roku według projektu architekta Karłowskiego. Książę Wilhelm ze swojej wizyty w Szkocji przywiózł mnóstwo materiałów i artefaktów, które stały się wyposażeniem wnętrz. Pokoje mieszkalne zostały podzielone tak, aby każdy z nich odpowiadał stylem jednemu ze szkockich klanów. Z kolorowych tkanin powstały obicia mebli i zasłony. Ściany i sufity ozdobiono malowidłami w tym samym stylu. Kto odwiedzał pałacyk, ten nie mógł zapomnieć szkockich kolorów, starych mebli. Na ścianach wisiały trofea myśliwskie, wypchane ptaki, oprawione głowy zwierząt. Na tarasie stały wypchane zwierzęta i głowa słonia. Do dziś zachowały się jedynie resztki tapet ze szkockimi wzorami. Po zmianie właścicieli na początku XX wieku zostały one zasłonięte drewnianą boazerią. I tak przetrwały dwie wojny światowe, czasy powojenne, czasy ośrodka szkoleniowego i technikum leśnego. Około roku 1886 baron Daniel von Diergert odkupił pałac od pierwotnych właścicieli i rozbudował go jeszcze bardziej. Powstała wieża widokowa. Sprowadzono z Portugalii korę dębu korkowego, z którego wykonano elewację całego budynku. Tym samym pałac stał się fenomenem na skalę całej Europy, a może i świata.
Warto też zaznaczyć, że kamienna podmurówka również jest unikatowa, bowiem wykonano ją z rudy darniowej. Zawiera mnóstwo żelaza i przyciąga magnes. Baron Daniel von Diergart umarł w Egipcie w Assuanie w 1911 roku, prawdopodobnie podczas polowania, choć znalazłem też informację, że baron miał się tam pojedynkować i umarł w wyniku gangreny skaleczonego miejsca. Z opowiadań osób będących na pogrzebie barona można było się dowiedzieć, jak to kilkunastu leśników niosło ciało zmarłego na miejsce wiecznego spoczynku obok kościoła w Mojej Woli. Baronowa Agnes von Diergart po śmierci męża przyjęła grupę młodych dziewcząt, które miały się u niej uczyć prowadzenia gospodarstwa domowego i wtajemniczać w pracę tzw. niedzielnych szkół. Podczas zajęć urządzanych w piwnicy pałacyku wygłaszane były regularne godziny biblijne. Po tych nabożeństwach mężczyźni otrzymywali kakao, a kobiety kawę. Baronowa latami stosowała godziny przyjęć we wtorki i w piątki, podczas których każdy mógł przyjść i przedstawić swoje troski i problemy. Agnes uczyła swoich ludzi rozpoznawać biedę od podstaw i pomagała każdemu, jeśli tylko było to możliwe. Największe niebezpieczeństwo widziała w nadmiernym spożywaniu alkoholu, dlatego zakazała picia wina w swoim domu. Kupiła gospodę przy Sośniach i urządziła dom starców pod opieką siostry Flory i Olgi, w którym ludzie w podeszłym wieku na koszt jej dóbr spędzić mogli wieczór swojego życia. To samo dotyczy domu starców w Chojniku. Zbudowała też kościoły w Sośniach i Chojniku, przedszkole i herbaciarnię.
Po I wojnie światowej jej dobra zostały przez nową niemiecką granicę podzielone. Pani baronowa 80. urodziny obchodziła w swoim pałacyku. Rankiem, jak zawsze, trąbione było przez leśników tak zwane wysokie budzenie. Później, siedząc na werandzie, baronowa przyjmowała gratulacje i życzenia od swoich bliskich. Z uśmiechem na twarzy patrzyła na park, obserwując piękne dęby i konie. Zebrani na placu tenisowym goście odśpiewali wraz z solenizantką pieśń Jagody z mojej woli. 18 stycznia 1945 roku musiała opuścić Moją Wolę wraz z licznymi uciekinierami. Było to i tak dobrym zrządzeniem, ponieważ w tej ucieczce była prowadzona przez wiernego pełnomocnika generalnego pana Węclawowicza, jej przyjaciółki, panią Wos i wierną pannę Dolę Kuczkowską. Po tym wydarzeniu spędziła kilka spokojnych dni w domu rodziny Kuczkowskich i 5 lutego 1945 roku zmarła. W 1945 roku nową właścicielką obiektu zostaje Elżbieta Brygida von Klitzing-Romberg. Pod kierunkiem jej męża Gisberta w Mojej Woli aktywnie działały różne faszystowskie organizacje. W okresie okupacji część budynków pałacowego zaplecza wykorzystywana była jako obóz dla polskich jeńców wojennych. Jednocześnie odbywały się szkolenia bojówek hitlerowskich. Ogromna liczba lokalnych mieszkańców była więziona w przymusowych obozach pracy na terenie całej obecnej gminy Sośnie. W czasie walk o Wrocław znajdował się tu szpital dla żołnierzy radzieckich oraz obóz dla jeńców wojennych.
W 1948 roku w pałacu powstał Ośrodek Doskonalenia Robotników Leśnych. W latach 51-52 powstało Technikum Leśne imienia Bolesława Bieruta w Mojej Woli. Warto podkreślić, że była to pierwsza w historii leśnictwa szkoła dla dziewcząt. Technikum Leśne zamknięto w połowie lat 70., a budynek pozostał własnością Lasów Państwowych. Do 1988 roku w pałacu mieścił się Leśny Ośrodek Szkoleniowy. Następnie przez 4 lata pełnił on funkcję hotelu dla robotników leśnych. W 1992 roku został zamknięty. Pod koniec ubiegłego stulecia Lasy Państwowe postanowiły pozbyć się zabytku i przekazały go gminie Sośnie wraz z parkiem i innymi zabudowaniami. Samorząd w krótkim czasie sprzedał całość osobie prywatnej. Pieniądze w tym czasie były bardzo potrzebne, zwłaszcza tak małej i biednej gminie. Tymczasem nabywca nie wywiązał się z obowiązku przeprowadzenia remontu, podobnie zresztą jak i jego następcy. W lesie okalającym pałac znajduje się grobowiec barona Daniela von Diergarta oraz jego żony. Niedaleko pochowany jest także woźnica z żoną. Podobno pochowano tam także jego konie. Zabudowania otacza park krajobrazowy o powierzchni przeszło 10 hektarów. Park ten w 1989 roku został uznany za powierzchniowy pomnik przyrody. Na terenie parku znajduje się 11 pomnikowych drzew, 9 dębów i 2 buki. Przy jednej z alei umiejscowiono alpinarium.
Warto przekazać 1% ze swojego PIT-u i pomóc ratować ten wspaniały zabytek. I to by było na tyle. Widzimy się za tydzień. Zostawcie łapkę. Cześć!